Pilne oświadczenie pałacu w sprawie Karola trzeciego. Widok przyprawia o ciarki. Nowe zdjęcia Karola trzeciego wywołały lawinę spekulacji i pytań o jego stan. To, co zauważyli obserwatorzy, wywołało poruszenie i zrodziło wysyp plotek, czy ze zdrowiem Karola na pewno wszystko jest w porządku? Niepokojąca diagnoza w rodzinie królewskiej. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Pałac Buckingham oficjalnie poinformował, że u króla Karola trzeciego został zdiagnozowany nowotwór. Chorobę wykryto przypadkowo, podczas rutynowego leczenia powiększonej prostaty. Pałac szybko zaznaczył, że nie chodzi o raka prostaty, a o odrębne, nieujawnione schorzenie. Co istotne, król sam zdecydował się ujawnić diagnozę, chcąc dać przykład otwartości i wsparcia osobom w podobnej sytuacji. Początek roku był dla rodziny królewskiej szczególnie ciężki, ponieważ z nowotworem mierzyła się również księżna Kate, co tylko spotęgowało napięcie i emocje wokół monarchii. Choć oficjalne komunikaty sugerowały stabilny stan zdrowia, to najnowsze zdjęcia Karola trzeciego wzbudziły niepokój i spore poruszenie opinii publicznej. Król Karol trzeci walczy z chorobą. W ostatnich miesiącach król Karol trzeci przechodził regularne leczenie, co wiązało się z czasowym ograniczeniem jego obowiązków. Jednak mimo zaleceń lekarzy, monarcha zdecydowanie odmawia całkowitego wycofania się z życia publicznego. Jak donoszą źródła bliskie pałacowi, nawet jego najbliższa rodzina i doradcy nie są w stanie przekonać go do zwolnienia tempa. Rzeczą, której można się nauczyć o tej chorobie, jest to, że trzeba sobie z nią radzić. I to właśnie on robi. Jest przyzwyczajony do życia z rakiem. Medycyna poczyniła niesamowite postępy i, szczerze mówiąc, nie widzę w nim żadnej różnicy. Robi to, co mówią lekarze. Żyje tak normalnie, jak to tylko jest możliwe, ujawnił wysoki rangą królewski doradca. Karol trzeci zdaje się nie przejmować ostrzeżeniami i z determinacją kontynuuje królewskie obowiązki. Wygląd króla Karola trzeciego przyprawia o ciarki. Ostatnia publiczna wizyta króla tylko spotęgowała dyskusję o jego stanie zdrowia. Karol trzeci wraz z królową Kamilą spotkał się z Emmanuelem Macronem i jego żoną Brigitte w Windsorze.
Na zdjęciach uwagę zwrócił jeden niepokojący szczegół – wyraźnie przekrwione oko monarchy. Widok ten wywołał falę spekulacji i zaniepokojenia w mediach i internecie, a wielu komentujących nie kryło, że widok króla był dla nich wręcz szokujący. Jak szybko podano w zagranicznych serwisach, powodem miało być jedynie pęknięcie naczynia krwionośnego, co, choć wyglądało niepokojąco, nie stanowi zagrożenia dla zdrowia. Wylew w oku, czyli wylew podspojówkowy, pojawia się wówczas, gdy delikatne naczynka w spojówce oka zostaną z jakiegoś powodu uszkodzone i przerwane. Wówczas krew przedostaje się do ciała szklistego oka i na białku oka pojawiają się czerwone plamki. Nie powodują one dolegliwości bólowych, ale wyglądają nieestetycznie i mogą skutkować zaburzeniami wzroku takimi jak mroczki czy muszki przed oczyma, tłumaczy w jednym ze swoich artykułów Medonet.